Atak Hamasu na Izrael, setki ofiar i stan wyjątkowy. Atak na Tel Awiw. Na Bliskim Wschodzie narasta groźba kolejnej tragedii. Gniew na ulicach strefy Gazy. Na ulicach strefy Gazy gniew rośnie niepohamowanie. Przygotowanie Hamasu. W tajnych bunkrach Hamasu przygotowuje się atak, a ich determinacja jest nie do oszacowania. Decyzje na najwyższym szczeblu. Izraelski premier i ministrowie podejmują trudne decyzje, a przyszłość kraju wisi na włosku. Niespodziewany atak. Atak rozpoczął się niespodziewanie, a bojownicy Hamasu dotarli do izraelskich miast i kibuców. Reakcja izraelskich sił. Izraelskie siły odpowiadają na atak. Walki stają się coraz bardziej zacięte. Stan wyjątkowy w Izraelu. Aby przywrócić porządek, władze wprowadzają stan wyjątkowy. Zakładnicy na terytorium strefy Gazy. Bojownicy Hamasu przetrzymują izraelskich zakładników, a nadzieja na rozwiązanie błędnie. Wspomnienie o pokoju. Czy w obliczu eskalacji przemocy może istnieć nadzieja na pokój? Nadzieja na pokój. Mimo ciężkich prób, nadzieja na zakończenie przemocy i powrót do pokoju na Bliskim Wschodzie nie gaśnie.